Siema, z tej strony Kosma Król, ze mną jest pojebany band, który będę przedstawiał po kolei przez cały ten set. Jesteśmy dzisiaj w studio dwieście pięćdziesiąt sześć, gramy parę śmiesznych numerów z naszej, nie powiem jeszcze czyjej, bo jest ze mną pewien ziomek, z którym tworzę mini zespół dyskografii, więc zaczynamy. Pyk, let's go. Klasyka polskiego hip-hopu. Jan Marczewski normalnie tutaj śpiewa, ale tym razem mamy ten przywilej, że Kosma może wjechać na ten piękny refren. Yeah. Daj sample, to je bierę. O, znowu Jay z beatmakerem. O, raczej mamy wspólne cele, temat nie w kolorze zieleni, bo nasze korzenie znajdziesz tam, gdzie rośnie rap. Nie wyrwie tego byle skrzat, tego widzisz, tego złap. Taka metafora potwora, wizji wielkich wpłat, bo tak ludzi szmat połknął dolar. Półka stopa bas, taka właśnie nasza rola, o. Nie pytamy fora o opinię. Nie palimy lola, mordo binder. Nie uczyła szkoła, jak wydawać single. Chcesz tu poznać chuja, no to odpal sobie omigle. A ja bliknę w tym towarzystwie, to oczywiste, długi mam na liście wszystkie. Jeszcze kiedyś spłacę, kiedy będę miał tu z rapu kasę, co ważniejsze pracę. Inni siedzą, piją piwko, odpalamy mikro, tworzymy sobie sztukę, a kapsle otwarte później tworzą sobie mafię. A to my mamy sympatię, bo jak traczek to na luzie, bo to właśnie cenią ludzie. Inni siedzą, piją piwko, odpalamy mikro, tworzymy sobie sztukę, a kapsle otwarte później tworzą sobie mafię. A to my mamy sympatię, bo jak traczek to na luzie, bo to właśnie cenią w ludzie. A, jajkania, muzykomania, szybka czajma, a wieczorem sauna, fauna się nadal rozwija, no bo byku takich kotów nie ma wszędzie, weź ze mną nawijaj. A te osły tak urosły, że chcą na freestyle iść do kosmy, każdy taki groźny, słoń swojek woźny. Mija chwila i nawija pan dorosły, jo, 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 wbijam tu ziomal, jo, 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 walisz do mnie konia, jo, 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 wersy tak łatwe, jo, twoja laska, znasz mój adres. I publika się zachwyca punchem, amatorzy gdzie to flow i ta technika. Z każdej bitwy mogę nagrać skita, skity z ich wejścia, bo tak śmieszna z mojego reszta płyty. Siedzą, piją piwko, odpalamy mikro, tworzymy sobie sztukę, a kapsle otwarte później tworzą sobie mafię. A to my mamy sympatię, bo jak traczek to na luzie, bo to właśnie cenią ludzie. Siedzą, piją piwko, odpalamy mikro, tworzymy sobie sztukę, a kapsle otwarte później tworzą sobie mafię. A to my mamy sympatię, bo jak traczek to na luzie, bo to właśnie cenią ludzie. Jeden migo miał mi robić te podkłady, ale na jeden czekałem jakoś pół dekady. Urwał nam się kontakt, no bo nie dał rady. Ja paliłem ląta, wiem, że przyjdą czasy, a obecny często zarywa nocki. Łączy wtedy sample, tak jak klocki. Podobni z powodu tego, że słyszeć wasze próby to jak nastąpić na Lego. Aj, ego, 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 ego mi to jebło. Mi to, mi to, mi to, mi to wszystko jedno. Nieraz arogancką metką honorowany, pamiętam ledwo, no bo sorry wyjebane, sorry wyjebane, sorry wyjebane. Sorry, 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 sorry wyjebane. Sorry, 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 sorry wyjebane. Sorry, serce!
Inni siedzą, piją piwko, a my odpalamy mikro. Tworzymy sobie sztukę, a kapsle otwarte później tworzą sobie mafię. A to my mamy sympatię, bo jak traczek to na luzie, bo to właśnie cenią ludzie. Inni siedzą, piją piwko, odpalamy mikro, tworzymy sobie sztukę, kapsle otwarte później tworzą sobie mafię. A to my mamy sympatię, bo jak traczek to na luzie, bo to właśnie cenią ludzie. Wow, cóż za wokalne performance od Kosmy Króla. Nieźle się dzieje tutaj. Po kolei będę przedstawiał, jak wiecie, ja jestem Kosma, a teraz zaczniemy sobie może z tej strony. Z mojej lewicy Kacper Kania, tak, więc to jest ziomek, który właśnie produkował te wszystkie utwory oryginalnie. Nie te wszystkie, bo te konkretnie z nimi też produkowaliśmy, ale jeszcze ich ksywek nie znacie, poznacie w trakcie. Co tam mamy, kurde, dalej? Mamy jakieś freestyle, wow. Co tam, słyszycie, co tam Kania kurwa gra? Ale wulgarny jestem na tych setach, dobra. Się aż rozbiorę. Dobra, pokaż tam, wolny B P M, fajny. Jestem lekko rozebrany, pojebałem wszystkie w głowie plany. Znam różne stany i znam różne damy, i znam różne bify i znam różne dramy. Yo, nawet nie pociekła łezka. Pozdrawiam ziomeczków, lecz nie B S K. I tak to bywa, to nie kwestia bifa, kurczę, upośledzeni jak z gifa. Chuj w to, raczej nie mamy panczy. Znowu nawijam, a brat kurczę tańczy. Pytasz o kosmę, bo robi z nawiki. Znowu nawijam od ciebie spod winkli. Leci trochę mały glutek, pozdrawiam siebie, pozdrawiam swoją grupę. Jestem tutaj, kurczę, z jedną misją. Byłeś tam pizdo, to moje rojowisko. Gram z jedną iskrą, to moja fabryka. Znowu na rapie, znowu tam styka. Znowu potrafię terapię, gdy bzykam. Znowu potrafię, robię taka grdyka. A czasem mam wszystko w mojej wenie. Wchodzę dalej, podbiję pod ziemię. Idę na górę, siedem, trzy, siedem, jeden, trzy. Wiem, nie wiem, czy to będzie lepiej. Kiedy nawinę z kabla, kurwa, nie walę dwa miesiące wiadra, kurwa, nie walę trzy miesiące wiadra. Ja pierdolę, sprawa była taka w życiu nagła. Nie palę jointa, życie to spontan. W moim zeszycie nie palę selonta. Poparzę, pokażę im inne obrazy. Już nawet nie wiem, co to freestyle już znaczy. Nawet już nie wiem, co freestyle tu znaczy. Nawet już nie wiem, co freestyle tu znaczy. O. dwa pięć sześć Studio, żółta kartka. Dobra, za mną. Oprócz, kurwa, Kacpra Kani. Pomyślelibyście, że leciałbym tutaj. Nie, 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 nie. Wuja H Z G. Wielki hałas dla niego.
Dokładnie, jest nas kurwa ósemka w tym studio, więc to naprawdę musi być spektakularne z waszej perspektywy. Ale tak, wuja H Z G, no ciężko by mówić, co on w życiu robił, tak? E, no możecie, moi fani, moi fani, jeśli tacy istnieją, znają go z piosenki W drodze na rap, między innymi oraz Kij. W drodze na rap, to jesteśmy my, w drodze na rap, więc nie będziemy tego grać, ponieważ nie przygotowaliśmy się od wczoraj do tej piosenki, ale przygotowaliśmy Kij. Za, zagramy w takim razie Kij. A propos tych detoksów, właśnie, Kosma Król świętuje drugi miesiąc, nie kłamał na freestylu. Jestem clean od wszystkiego, z kofeiną, ze szlugami. A wiecie dlaczego? Bo nigdy nie miałem w planach ukończenia kierunku, a w ramach rekompensaty się uczę w Stanach, że pomyślałbyś, że uczę się w Stanach. Byłem jako pigmej na planie w Stanach, podawałem im cookies i kawkę. Jakoś wtedy skumałem, że są grube ryby na świecie i są chude wafle. I chuja prawda. Chcecie znać prawdę? Oto jest moja jedyna nauka z życia kosmika, że póki jest praca, można gibona. Jedyna nauka z życia kosmika, że póki jest kasa, to można zipować. Testuję na własnej skórze. Naturalnie cierpi głowa. Naturalnie cierpi głowa. Więc weź to wszystko z dystansem. Gibki gibkami, a między nami nie można żyć wiecznie melanżem. Naturalnie cierpi głowa. Mówię, nie będzie tak zawsze. Się próbuję chować przed sobą, choć jestem świadomy, że kij ma dwa krańce, o. Kij ma dwa krańce, jak za pięć dych wbite na bramce, jak za pędy, splifa na tańce, a mam skręty sami tak na chatce, o. Kij ma dwa krańce, jak za pięć dych wbite na bramce, jak za pędy, splifa na tańce, a mam skręty sami tak na chatce, o. I tak na chatce. Mija mi czwarty rok, żyję jak chcę, ale to jak wyrok. Kiedyś zgasnę, jeszcze to nie syrop, ale leczy banie, co mi dał telegram. Wciągnę kanie, kiedy sam mielegram i co piony panie, mamy pobieranie nowej piony znowu, jak na lupy perka, więc skończysz. Że to ziółeczko, miałem inny plan, ale mnie wciągnęło deczko. Chciałem zostawić gram, lecz no, kosma nie latał steczką. Harmonogram to jazda z sobą samym. Jeszcze się wykaraskam, jak zejdzie mi faska i zacznę mieć plany. Naturalnie cierpi głowa, więc weź to wszystko z dystansem. Gibki gibkami, a między nami nie można żyć wiecznie melanżem. Naturalnie cierpi głowa. Mówię, nie będzie tak zawsze. Się próbuję chować przed sobą, choć jestem świadomy, że kij ma dwa krańce. Naturalnie cierpi głowa. Mówię, nie będzie tak zawsze. Się próbuję chować przed sobą, choć jestem świadomy, że kij ma dwa krańce. Naturalnie cierpi głowa. Mówię, nie będzie tak zawsze. Się próbuję chować przed sobą, choć jestem świadomy, że kij ma dwa krańce. O. Kij ma dwa krańce, jak za pięć dych wbite na bramce, jak za pędy, splifa na tańce, a mam skręty sami tak na chatce, o. Kij ma dwa krańce, jak za pięć dych wbite na bramce, jak za pędy, splifa na tańce, a mam skręty sami tak na chatce, o.
No wow, lepiej go przedstawić nie mogłem. Za nami, Bebun! Więc Bebun, kurwa, no tak samo mogłem jak powiedzieć o wuj. Ciężko zliczyć, co on w ogóle w życiu zrobił. Z ciekawych rzeczy to ma bobasa i no naprawdę warto zwrócić uwagę na to, kiedy jest ten bobas, to się w życiu dużo zmienia, a ziomek nadal pozostawiał dobrym bębniarzem i ziomkiem. Grajmy słońce, to jest to, co mówi Bebun. Lecimy! A i właśnie, i to intro, jeden z dwóch nieznanych członków, albo jeden został nieznany członek naszej drużyny. Gra to. Coś na luzie se z nią gadam, jak początek lata i zaliczam fuck up, ją wkurwił tata i to w tym wieku dosyć normalne. Ja taki pewniak mówię, średnio oryginalne. Pierwsze wrażenie, no nie tym razem, a droga mam dwie twarze, po prostu mało jarzę dziś. Później spliff, piw parę, najebany browarem. Kosma pyta ją o nocowanie, wiesz co to znaczy. Wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy i teraz pokażcie. Co? Wiem co to znaczy, wiesz co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, nie muszę się tłumaczyć, jak się uda, nad Wisłę cię zabiorę, jak się uda, to spodnie przebiorę. Jak się uda, to kupię jakieś nowe dżinsy baggy, a w nich paki, cześki pomarańczowe, bo zaproszę cię na randkę, teraz melanż się już skończył. Ostrożny byłbym, bo ten nocny kiepek ci zamąci na bani. Już chyba po fakcie, a mi dajesz odpowiedź na to w pytania trakcie. A wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wiem, wiem co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy i niestandardowo, jeszcze raz refrenik. Ja, ja wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, wie, wie co to znaczy, wiesz co to znaczy, wiem co to znaczy, ona wie co to znaczy, nie muszę się tu... Otwieram to wino z miną kwaśną, a przynajmniej tak czuję, choć nie mówię tego jasno. Jasno jest, choć zaraz nie będzie. Zresztą sam wiesz, w jakim jestem momencie. Ziomie, co nie, to wino to scenografia, bo nie potrzebna nam do gadki taka rawka. Koniec tego dnia ma zaraz nastać, a do poruszenia jedna kwestia przy takich obrazkach. Wiesz co to znaczy, Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, wie, wie, co to znaczy, wiesz, co to znaczy. Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, wie, wie, co to znaczy, wiesz, co to znaczy. Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, wie, wie, co to znaczy, wiesz, co to znaczy. Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, nie muszę się tłumaczyć, wiesz, co to znaczy. Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, wie, wie, co to znaczy, wiesz, co to znaczy. Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, wie, wie, co to znaczy, wiesz, co to znaczy. Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, wie, wie, co to znaczy, wiesz, co to znaczy. Wiem, co to znaczy, ona wie, co to znaczy, nie muszę się tłumaczyć. To jest, mamy to. Więc kolejnym gościem, którego możecie dzisiaj zobaczyć, to jest ten piękny człowiek, który gra na... Ja nawet nie znam nazw tych instrumentów, sprzętów, ale są to syntezatory podobno, pianina, wiecie, o co chodzi. Jest to Stanisław Pańta. Yo! Ej! Dokładnie, to jest człowiek... Nawet nie będę mówił, jak możecie skojarzyć tę nazwę, ale zapamiętajcie po prostu Stanisław Pańta. W tym momencie znacie pięć na pięć tego składu. Kosma Król, Wuja H Z G, Kania, Bebun oraz Stanisław. Yo! Pyk! O to chodzi. I co tam, jakieś kurwa freestyle znowu chcą? Co tam, nie? Ten sampelek nie siadł Kani. Nie, nie. Uch, hu, hu, jakieś hinduskie brzmienia. U. Fajnie to gra. Co tam? Dasz radę? Dasz radę? O, czy wuja da radę? Leci kolejny skład za składem. Ja jestem szachem, on jest matem. Ja jestem batem, on jest Władem. O, taki narkotyk, dar Boży, rap o czymś, robię to dalej na głupoty. O, pytasz się Kosmy, jaki kurwa zespół? Mam moich ludzi, pięciu ze stu. O, i tak to idzie znowu, kurwa. Robię dalej, nie tykałem się tu gówna. Co mam mówić z żoliborskiego podwórka? Moje ego z tego giewont gówna. Ha, ha, wraca to moja praca, raczej nie w łakach, chociaż wracam klasa. O, pytasz, pytasz? Widzisz po buzi, pytasz, płyta, lecę do fruzi. O, moje imię kończy się od A do K. Pada K, jak twoje rapy, idę se dalej na etapy. Pojebałem już wszystko tak jak Kosmy celibaty. O, yo, yo. Mały break. Bardzo kochamy Studio dwieście pięćdziesiąt sześć. Bardzo kochamy Bakuna. Bardzo kochamy Tymka. Tego wariata nie pamiętam imienia, ale też jest zajebisty. Żółtka kartka M P cztery, yo! Yo, żółtka karta M P cztery. Ja nie kurwa referee, Ribery. Ja nie kurwa referee, chociaż daję karty. Jestem od ciebie więcej warty. Skreślę warty, jakbym był strażnikiem. Patrzcie, Marty, czuję się jak blikiem. Bym płacił se na chacie, bo to moja żabka. Kurwa, te rapy, a twoje to wpadka. Yo, tak to bywa, daj chwilę. Pokażę bicik, type J D Pokażę bicik, znowu mistyka, muzyka, kurczę, słuchałem Kendricka i tak wracam sobie, mam parę zasad, robię dalej, mów mi ananas, ale pasa, nie będę walił. Chyba że kokon, kokon to nie feta, więc spoko, o, yo, czasem to powiem w różnych tempach, wpadam smerfetka, się gubię i skręcam, to niebieskie, raczej weź mnie, czuję się tak pięknie, że to sfery, ej, że... Yo, zobaczcie, chłopaki nawet na siebie nie patrzą, a to się kurwa kończy, zaczyna, wszystko napierdala, to jest tak zwana muzyka, albo hip-hop. W obu wersjach brzmi dobrze. Jest nasza piątka. To co nawet, le, leć stary, od razu co my tam mamy? Dawaj do tej perki, jakieś tam mam piosenki jeszcze czy nie? Mamy! Pułap, mamy pułap, let's go! Dawaj, pokaż to. No i co tam, co to? Czas na lek- łyk wody. Czy ktoś chce łyk wody z zespołu? Po robocie, ja nieprofesjonalny, ja pierdolę. Pokaż im, pokażcie im w sensie. I co na cztery czy osiem? cztery, osiem, cztery, osiem. No dobra. Ro, ja. Prasowałem portki na zwiedzenie Polski, plasowałem się w podziemiu pod parą, a pana mi boski. Nie jest talentem magoski, gadali, że wszystko w rapie robi głos mi. Sorry, jeszcze mam włoski, charakterystyczne jak na rapera, co robię nigdy nie wyszło włos mi. Taki flow kosmik, a ty sobie rozkmin. Różne już słyszałem wnioski, że mi potrzeba troski, pomalowałem se pazy, bo nigdy nie robiłem z tożsamości. Ja słucham gości zbitych do kości, bo mam wizerunek chyba na wskrości. Zachowują się, jakbym na klipach pokazywał im scenę na gość. Jakie bać pościg. Idź gdzie natura, ej, ej. My ludzie prości, giby głośni w głębi, wiem, że tam tułam jojo. Jakie miośki, podnieść na pułap, ej, ej. Robić moshpit, od stoczni do spotka, czekam na pułap jojo. Jakie bać pościg, iść gdzie natura, ej, ej. My ludzie prości, giby głośni w głębi, wiem, że tam tułam jojo. Jakie miośki, podnieść na pułap, ej, ej. Robić moshpit, od stoczni do spotka, czekam na... Szukałem już która dalej raczej próżno, kiedy połowa z nich powinna dać w retusz flow. Cztery dziesiąte potraktowało przewózką, ale pusto, pusto, muszę ich prosić na słówko. O, już chwilę biegam w branży, palę parę blantów, ale parę melanży, ale dalej każdy mi powtarza, że tańczy tylko do swojej jazdy, no trochę jak kasty.
Różne siły, ja mam coś z problemu, ale trochę miły. W sumie stary Kuban, młody Janek, szukaj dalej ksywy, jako dlatego kunszt aż długa droga, no bo jaka ma być. Tutaj od lat smażę z rapu kapeć, siedmioletni stek, ten mi się piekli pięknie, kiedy w kuchni dudni, ja pod subwooferkiem i do grobu biegnę quest za questem. Cooking to złote, ale nie łuki. Potem palenie dubi, to nie fast food, a ja w tempie sztuki. Ugi bugi, póki mnie nie ciśnie brak nadziei. Łuki mówił, że to trzeba na spokojnie palić, gdy się na gwizdek nadzieli. Drugi ludzi kolo coś pomiędzy nas podzielił, a co podzielone to wraca do ziemi. Także mnie za setkę szukaj gdzieś na linii chałupy, ja stam ja pośród traw korzenie i co menik pozostawiam przekaz dalej, żebyś był kim jesteś, robił swoje truizm. I to tylko pchałem, mój pamiętnik z dwa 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 cztery, tu jest, ej. I teraz patrz. Patrz. Idź gdzie natura. Ej, ej. My ludzie prości, gibek głośniej w głębi, wiem, że tam tłamią, jo, jakie miośki. Podejść na pułap, ej, ej. Robić moshpit, od stoczni do spotka, czekam na pułap, jo, jo. Jaki bać pościg, idź gdzie natura, ej, ej. Wow. Yo. To był symbol tego, że jest w kurwę głośno, a ja się chowam, bo jest tak zajebiście, yo. Nice, więc słuchajcie, no jesteśmy kurwa na dwudziestej pewnie minucie, długo już gramy. Co jeszcze w naszym repertuarze? W siódmym piętrze? W studiu dwa pięć sześć. <laughs> Dokładnie, zapomniałem, zapomniałem. A organizatorem jest Emek, a w ogóle to... Kurwa, zapomniałem o najważniejszym. Plako, mordo, Plako, dzięki, dzięki, nie wiem gdzie jesteś, ale kurwa dzięki, że jesteś, ziom. Jest tam Plako, mam na... niech się wychyli tutaj do nas. Pokaż się. Zobacz, zobacz, Plako. Gdyby, gdyby nie on, to tutaj byśmy nie stali prawdopodobnie, no. Ja, ja. Wow. O. Ja. Nie mam kierownika, chociaż mówią do mnie młody Kizo. Wracam z walizą, ale nie z wizą. Było blisko, wpadam na bistro. Pokażę kurwom, co to jest hip-hop. O, składam zdania już siedem lat.
W sumie nie wiem czemu, brat, mam z systemu tak, że robię to dla siebie, nie dla twoich fanów, zjebie. O, szukam, szukam, szukam różnych inspiracji, wracam na czas delegacji. Mów mi złamas albo mów ananas, ale nie ma lepszego w warszawskiej nacji. O, yo, poskładane to wszystko mam dla siebie. Klepie to najlepiej w Polsce. Kiedy byłem sam w sklepie, kupię sebeczkę, bo piję browara, a ty grolsze. Yo, nie piję browarków, jebać alko. Zawsze było warto, o. Ciekawie trochę się tu robi na samplu, chociaż myślę o tym, że to kurwa fan club, o. Ta nawijka zbliża się do misji. Byłem dalej, kurwa zbyt wybitny, zbyt ambitny, zbyt dla siebie, zbyt dla głowy. Robię jak wilk, no bo rapy to mój skowyt, o. Czuję się tak jak młoda kurka, szukam siebie w różnych słowach i chórkach. Głowa maturka, towar na półkach. Co mam robić, skoro to kosma zmułka? Ha, bywa tak, że to składam dla mojej trzustki, nerki. Weź wyduś mi słowa, więksi sperki byli jak kurwa smaczne eklerki. Ha, biorę, biorę to na siebie, zjebie. Biorę, biorę to na siebie, zjebie. Biorę, biorę to na siebie, zjebie. Na siebie zjebie. A, biorę, biorę, biorę to na siebie, zjebie. Biorę, biorę, biorę to na siebie, zjebie. Biorę, biorę, biorę to na siebie, zjebie. Ja siebie zjebie. A te kurwy będą mówić, że to nie są zwrotki. Jak będę chciał, to se lecę offbeat. Jak będę chciał, to se lecę offbeat, tak jak R, ale konsekwentnie. No wierz mi, ta treść będzie pchała się tylko na górę. Górki, różne góry, nie pagórki, chmurki. To było wyjebane, ale chuj w to stary, no bo całą duszę sprzedałem. A czuję się jak młody Voldemort. Ale skończę, ziom. Miałeś nawijać, a nie tłuc się. Mówię o tym dumnie, czekał brat, no i czekała siostra. Wpadła twoja mama, ale była za mokra. Chuj w to, czasem to pańczę. Dzisiaj rozwijam się jak w Polsce szarańcze, yo. Ej, teraz na spokojnie zmieniam własne flow, które ułożyłem w bani. Mam parę bitów, które dostałem w paczce od Kani. To moja wahata, wataha, a to jest mój atak. W sensie szukam kebaba, nie taka. Miał brat, brat wpadać, szukam se krzaka. A mój słownik, my niewymowni. Daję to więcej, daję podgłośnik. Moje inspo, hip-hop, byłem tylko z niej jedną bibką. To moje studio, dzisiaj wpadam z nutką, nie udaję misia. Oglądałem sobie chłopaki, nie płaczą, palę w kurwę baki, raczej se staczą. Oni się stoczą, stoczą w dół. Oni się wiozą, wiozą w chuj. Oni się stoczą, stoczą w dół. Oni się wiozą, wiozą w chuj. Oni się stoczą w dół. Oni się wiozą w chuj. Oni się stoczą w dół. Oni się wiozą w chuj. Oni wiozą się w chuj, to przewózka. Patrzysz na mnie, no i szukasz słówka i szukasz przygłupa, który robi to na free.
Ale nadal ambitni jesteśmy w chuj, że to dajemy nad wyraz. Patrzę, ciągle to fabryka, tak jak chcę w Chinach. Będziesz szukał małego dziecka, ja pierdolę, no a mogłeś zbesztać, o. Wracam siedem jeden Wrocław. Ciągle klepie biedę, Warszawa, Polska, szukasz innych ludzi zamiast nas. A mówi to zła mas, mówi to ananas, mówi to dla mama, w sensie robię to kurwa znów z Poznania, a, to mój Berlin, a wy niewierni, ja pierdolę, ktoś mnie wnerwił. To się nigdy nie kończy, tak jak dobre pociągi. Dwie godziny są spóźnione, a ja wpadam w przeróżne ciągi. Myślę, co szukam, myślę, co mam w sercu, a mam dobre słówka. Chcieli kosmika, a mają przygłupka. Wow, to było coś. Musicie przyznać, widzowie. <laughs> e, no dobra, czy mamy jakieś mięso jeszcze? Czy to koniec? To może też był dobry... Wszystkie kotlety zjedzone? No to myślę, że tym akcentem można zako- Dokładnie, pojedli. Ze mną był Wuja H Z G, Bebun, Stanisław Pańta, D J Kania, Amso Klurk, Kosma Król, D J M C, w sensie M C Amso Klurk. Byliśmy w dwa pięć sześć Studio. Wielka przyjemność z naszej strony.